Witam w Mocy Endorfin, zapraszam na poranną gimnastykę. Ania Sosińska. Dziś prosto z Meksyku. Będziemy ćwiczyć tak, żeby rozruszać biodra. Zaczynamy od krążeń biodrami w jedną stronę. Ręce można położyć sobie na biodra, tak żeby było wygodnie. Oddychamy. I wydech, wdech. I wydech. I w drugą stronę kręcimy biodrami. Brawo. Teraz chwytam dłonie nad głową, mocno je wyciągam w górę i przechylam ciało w jedną stronę. Teraz przechylam ciało w lewą stronę, tak żeby prawa strona mi się mocno rozciągnęła. Patrzę delikatnie w stronę słońca i powracam. Teraz druga strona, rozciągamy. Weź głęboki wdech i wydech. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.